Chcesz powiedzieć, że ktoś rzucił na mnie jakiś urok, klątwę i to wszystko przez wyznawców szóstego rodu? Bogowie, moje czyny. Mogę tylko mieć nadzieję, ale muszę ci najpierw podziękować. Wybacz mi, gorące podziękowania to jedyne, co mogę ci zaoferować, ale powiem ci wszystkim, że zawdzięczam ci życie.
To podobno straszne miejsce. Kursuje tam łódź z kul.
No i proszę bardzo, reputacja 21. Ja bym chciał teraz wiedzieć, czy nawiedzeni budzą się. No właśnie, pytanie, czy to jest teraz
Czuję się, jakby właśnie zbudzono mnie ze snu. Koszmaru zesłanego przez szósty ród. Czuję się jakby właśnie zbudzono mnie z...
reputacja 31. Serio, ja tak samo mogę nabić reputację?
Jakby właśnie zbudzono mnie ze snu. Koszmaru zesłanego jakby właśnie zbudzono mnie ze snu.
34.
Koszmaru.
No nie gadajcie, że tak można nabić sobie szybko reputację.
Właśnie zbudzono mnie ze snu.
40.
Jakby właśnie zbudzono mnie ze snu. Czuję się, jakby właśnie zbudzono mnie ze snu.
43.
Czuję, jakby właśnie zbudzono mnie ze snu.
46.
Koszmaru zesłanego przez szósty ród.
52 reputacji. Jakie tu są bugi? Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że tak łatwo można sobie reputację tutaj nabić.